Towarzyszy nam od samego początku. Z biegiem lat ewoluowała, podobnie jak otaczająca ją rzeczywistość. Wielokrotnie zmieniał się jej krój, kolor lub materiał, z którego była wykonana. Była świadkiem doniosłych, choć często bolesnych wydarzeń, które ukształtowały naszą małą ojczyznę. Odnosiła wielkie zwycięstwa, wykuwała legendy, ale doświadczyła też bolesnych porażek. Od 100 lat jest częścią naszej rodziny. Dla kolejnych pokoleń piłkarzy jest czymś więcej niż tylko elementem identyfikacji na boisku. Dziś przedstawiamy Wam jubileuszową koszulkę Tura. Symbol tradycji, wartości i dumy społeczności, którą wszyscy tworzymy.